Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w specjalnym wydaniu Rozmowy Echo24 prosto z Forum Ekonomicznego w Karpaczu, a ze mną gospodarz Radosław Jęcek. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Forum Ekonomiczne w Karpaczu organizowane po raz trzeci oficjalnie w tym miejscu. Widać, że impreza przyjęła się tutaj, że dobrze czują się tu goście. A jak z perspektywy gospodarza to wygląda, proszę powiedzieć?
Znaczy, patrząc na miejscowość, która ma niecałe 5000 mieszkańców, a gości tutaj obecnie mamy prawie 6000, łącznie z państwem dziennikarzami mamy 8000 osób zaangażowanych w to wydarzenie, no to jest to wydarzenie szczególne, patrząc na miasto. Ja się nie obawiam frekwencji turystów, ponieważ ona, czy to forum by było, czy nie, to i tak mielibyśmy na pewno gości. Karpacz ma ugruntowaną markę turystyczną jako produkt turystyczny i ugruntowaną markę w Polsce. Natomiast no, forum akurat ma to do siebie, że spotykają się tutaj ludzie z pierwszych stron gazet, zarówno polityki, biznesu, nauki, kultury i tak dalej, więc to jest samorządowcy oczywiście, więc jest to bardzo ciekawa mieszanka.
Samorządowcy.
No i dumny jestem z tego jako gospodarz miasta, że w naszej miejscowości no dzisiaj ten motyw przewodni, czyli te wyzwania, które stoją przed Europą, Europa przed zmianami, no to szczególne wydarzenie dzieje się tutaj u nas.
A z perspektywy takiego małego miasteczka, 5000 mieszkańców, to jakie wyzwania w Europie właśnie w takim miejscu przed państwem?
No my cały czas jeszcze borykamy się cały czas z tym olbrzymim kryzysem globalnym, który miał wcześniej miejsce, czyli z pandemią i z lockdownem. Cała struktura miasta oparta jest tak naprawdę o turystykę, więc ten lockdown dotknął nas szczególnie mocno. Cały czas się podnosimy tak naprawdę dopiero.
A ruch turystyczny wrócił do tego?
Tak, na szczęście tak, natomiast no ten czas był dla nas szczególnie ważny i ten powrót, on będzie trochę trwał, więc to nie jest tak, że dzisiaj już wróciliśmy na pełnych obrotach. Niemniej jednak tego typu wydarzenia na pewno temu sprzyja i przyspiesza ten proces.
Jak organizacyjnie wygląda kwestia zrobienia takiego dużego wydarzenia w takim miejscu?
No tutaj głównym organizatorem jest Instytut Studiów Wschodnich, natomiast no partnerami jest oczywiście Urząd Marszałkowski i miasto Wrocław i to są sprawdzone podmioty. Nam jako miastu bardzo dobrze pracuje się i z Wrocławiem, i z Urzędem Marszałkowskim oraz tutaj z całą ekipą pana Berdychowskiego, za co serdecznie dziękuję i marszałkowi, i prezydentowi Sutrykowi, i panu przewodniczącemu.
To działa, tak więc my też, ja bardzo dziękuję serdecznie, bo to by się też nie działo bez zaangażowania moich ludzi, moich urzędników, pracowników, którzy naprawdę oddają tutaj dużo, dużo wkładają w to serca, dużo siły, dużo czasu, po to, żeby to wyglądało profesjonalnie. No i na razie póki co z tego, co wiem, z tych informacji, no to ten egzamin udaje nam się zdać.
No właśnie, bo to trzecia edycja w Karpaczu oficjalnie organizowana przez Dolny Śląsk. A jak z roku na rok zmieniło się to, co trzeba było zrobić, żeby to forum doszło do skutku?
Karpacz już wcześniej miał okazję współpracować z Instytutem Studiów Wschodnich, bo pracowaliśmy przy takich wydarzeniach jak Forum Energetyczne, czyli to były wydarzenia nieco, nieco mniejsze, no to jest największe póki co, ale w ogóle w historii całego forum, 31 lat historii. Natomiast to jest ciekawe pytanie, panie redaktor, ponieważ patrząc przez ten pryzmat pandemii, lockdownu, tych obostrzeń, które były, to dzisiaj mamy tak naprawdę trochę zakłóconą możliwość porównania tego roku do tych poprzednich lat, bo te poprzednie były bardzo mocno zakłócone i zniekształcone przez to wszystko, co działo się w związku z COVID-em.
O inne rzeczy trzeba było zadbać.
Tak, dokładnie. No, pamiętam w zeszłym roku bardzo wysoko główny, <clears throat> przepraszam, nacisk i 2 lata temu był przede wszystkim na zapewnienie bezpieczeństwa gościom, tak więc no, trudności komunikacyjne, no więc bardziej bym, jeżeli chodzi o kwestie, nie wiem, paneli, dyskusji, spotkań, one są podobne, natomiast jakby kwestia logistyki, ona się zmienia. Dzisiaj bardziej się zmienia na szczęście w takim kierunku, jak zapewnić naszym gościom, aby ten pobyt był jak najprzyjemniejszy, już bez, a na szczęście aż takiego nacisku na to, nazwijmy to, bezpieczeństwo epidemiosanitarne.
A po forum, czy goście wracają? Wspomniał Pan o tym, że Karpacz ma swoją markę ugruntowaną i rzeczywiście ten ruch turystyczny jest bardzo duży, to widać. A co z tymi, którzy przyjeżdżają na forum? Czy potem wracają już prywatnie?
Ja powiem więcej, oni wracają to raz, ale dwa, oni zostają bardzo często. Proszę pamiętać, forum kończy się w czwartek, natomiast mnóstwo gości, to wiem, przedłuża sobie pobyty do niedzieli. I to fajnie, mnie to bardzo cieszy, to są dobre sygnały i wiem, że te osoby też wracają. Ja też się cieszę, ponieważ większość z gości, którzy odwiedzają nas, oni w tych miejscach, w których zarezerwowali wcześniej swoje pobyty, jakby powtarzają je, tak więc to pokazuje o profesjonalizmie, o naprawdę bardzo solidnej pracy naszych przedsiębiorców, naszych gestorów, o tej gościnności naszej w Karpacza, który to powoduje, że naprawdę ci goście w momencie, kiedy trafili w miejsce 2 lata temu, to zostają już tak naprawdę do końca.
Tegoroczna edycja forum będzie o nowych wyzwaniach w Europie. Z perspektywy samorządu, jakie to są wyzwania, jeżeli chodzi o obecną sytuację gospodarczą w Polsce, no i też w Europie?
Jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą w Polsce, no widać, że borykamy się niestety cały czas z problemem inflacji. Patrząc z punktu widzenia samorządu Karpacza, no dwie takie najbardziej charakterystyczne rzeczy, jeżeli chodzi o turystę, no to jest raz, że bardzo mocno skróciło się okno rezerwacyjne, czyli dzisiaj nasi goście decydują się na pobyt tak naprawdę 2-3 dni przed przyjazdem, gdzie kiedyś to było nie do pomyślenia. No i druga rzecz, kiedyś taki pobyt wakacyjny normą było, że to było około tygodnia, no to teraz to są 3-4 dni, więc to są ewidentne zmiany. No to, co z całą pewnością też wpływa dzisiaj na to, jak funkcjonuje miasto, no to jest wojna w Ukrainie i liczymy bardzo mocno na to, patrząc na tę główną myśl przewodnią dotyczącą zmian w Europie, że ten najpóźniej przyszły rok zakończy tą wojnę z sukcesem i zwycięstwem Ukrainy i to wszystko zacznie wracać też do normy, bo mamy jako Karpacz, to powiem Państwu tylko tyle, taką ciekawostkę, że jeżeli chodzi o Karpacz, to mieliśmy największą ilość uchodźców w porównaniu do ilości mieszkańców i to w Polsce. Tak więc to pokazuje też skalę jakby pomocy, którą musieliśmy przygotować. No i to ten właśnie no, globalny konflikt, można powiedzieć światowy, bo zaangażowany w to jest cały świat, no przekłada się bezpośrednio na taki mały organizm, jakim jest Karpacz.
Mhm. A szanse dla Karpacza na nadchodzące lata?
Bardziej wyzwania, bo szanse to my mamy cały czas. My mamy, tak jak wspomniałem, tą ugruntowaną markę. Powiem, no tak nie chcę się przechwalać, natomiast no, teoretycznie moglibyśmy się nie reklamować, ale no, tego typu wydarzenie, ono samo w sobie nas promuje. Natomiast szanse, one są cały czas wykorzystywane. To jest oczywiście potencjał Karkonoskiego Parku Narodowego, to jest magia Śnieżki, to jest to, co wspomniałem wcześniej, gościnność naszych mieszkańców, przedsiębiorców, gestorów. Natomiast wyzwania, no to jest przede wszystkim jakby taka racjonalny i zrównoważony rozwój, czyli chodzi przede wszystkim o ochronę zasobów przyrodniczych, to jest kwestia wody, to jest kwestia dbania o środowisko i patrząc z punktu widzenia naszej miejscowości, to jest dzisiaj w mojej ocenie jest i powinien być główny nacisk na to, co powinno się w mieście dziać. I też powiem tak, że jako samorządowiec tego typu spotkania, te 3 dni na pewno też temu służą, bo tutaj jest cała masa i samorządowców, tak jak pani redaktor wspomniała, ale również różnego rodzaju branżystów, specjalistów z różnych dziedzin i warto z nimi porozmawiać, warto nawiązać kontakty. Bardzo często przynosi to bardzo wymierne efekty.
Tyle na dziś. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, wszystkiego dobrego.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.